Produkty regionalne z roku na rok cieszą się coraz większym zainteresowaniem. O wzroście ich popularności decydują nie tylko jakość, tradycyjne receptury, ale przede wszystkim surowiec, z którego są wytwarzane. Jego naturalność wpływa nie tylko na smak i wygląd, ale przede wszystkim na zdrowie. Nic więc dziwnego, że konsumenci coraz częściej sięgają po produkty z małych, rodzinnych firm, które dbają zarówno o proces produkcji, jak i zaopatrzenie w odpowiednie produkty.
Przede wszystkim smak i trwałość tego pieczywa. Różni się ono w smaku od takiego pieczywa szybko zrobionego. Tu się czuje naturę w tym pieczywie i coraz więcej jest takich świadomych klientów, że szukają, może jeszcze nie rozpoznają znaku, ale szukają pieczywa naturalnie fermentowanego.
Na Mazowszu od kilkunastu lat świadomość konsumentów pomaga zmieniać m.in. konkurs o laur Marszałka Województwa Mazowieckiego, który przeznaczony jest dla producentów produktów regionalnych. Ich działalność wzmacniają też specjalne certyfikaty przyznawane m.in. w ramach sieci dziedzictwa kulinarnego. To dzięki nim produkty regionalne unikają zapomnienia i ponownie trafiają na nasze stoły.
Mazowieckie to jest kilka krain geograficznych, które wiele set lat pracowały nad swoją kuchnią. Mówimy tu o Kurpiach, o regionie płockim, o Urzeczu, o największym sadzie Europy, rejonie grójeckim, papryki z rejonu przytyckiego. Mamy wspaniałe sery, mięsa z rejonu ostrołęckiego czy siedleckiego. Jest tego naprawdę olbrzymia ilość.
Produkty regionalne mogą konkurować na rynku dzięki swojej autentyczności, za którą stoją konkretne walory związane z ich jakością, składem, metodami pozyskiwania i produkcji, tradycją, regionem i historią. Jednak nadal główną barierą związaną z konsumpcją jest cena, jak i utrudniony dostęp do tego rodzaju produktów. W większości są one bowiem dostępne tylko na ograniczonym obszarze i rzadko trafiają na półki np. większych sieci handlowych. Dzięki konkursom i specjalnym certyfikatom przyznawanym m.in. przez samorząd województwa mazowieckiego powoli to się jednak zmienia.
Dzisiaj jest komercja, komercja, jeszcze raz komercja. Aczkolwiek są ludzie, no, którzy jednak poszukują takich produktów. Poszukują i ja wiem na przykładzie naszych sklepów, że mamy takich stałych klientów, którzy no, przyjeżdżają specjalnie po te chlebki, bo już wiedzą, że to są naturalne i nieoszukane.
Więcej na temat produktów regionalnych, sposobów ich wytwarzania oraz promocji już za chwilę.
Produkt regionalny to pojęcie, które nabiera coraz większego znaczenia. To z jednej strony sposób na ochronę dziedzictwa kulturowego, z drugiej również świetna okazja do promocji regionu. Dlatego samorządy lokalne, jak i wojewódzkie przykładają coraz większą uwagę do tego tematu, oferując wsparcie producentom, zarówno osobom fizycznym, stowarzyszeniom, jak i większym producentom.
Mamy zorganizowane różne formy wsparcia. Jest to wsparcie na targach, jest to wsparcie na eventach i różnych wydarzeniach promowanych przy współpracy z samorządem województwa. Również mamy programy skierowane dla tych producentów, którzy dbają o jakość i tradycję produktów mazowieckich. No i mamy Laur Marszałka, w którym już od 2007 roku wzięło udział i promowało się ponad 1400 uczestników. I to zarówno producenci, którzy są masowi, spółdzielnie i wielcy producenci, którzy sprzedają w sklepach, jak również małe koła gospodyń wiejskich i agroturystyka.
Celem tego konkursu, jak i pozostałych działań samorządu jest m.in. poszukiwanie, identyfikacja, zgromadzenie i upowszechnienie wiedzy o oryginalnych regionalnych przepisach oraz nominacja konkursowych produktów do listy produktów tradycyjnych prowadzonej przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, co daje produkującym je osobom i firmom możliwość uzyskania odpowiedniej ochrony zgodnej ze standardami obowiązującymi w Unii Europejskiej. Wnioski dotyczące produktu tradycyjnego mogą zgłaszać osoby fizyczne, osoby prawne, jednostki organizacyjne nieposiadające osobowości prawnej oraz podmioty wytwarzające dany produkt, co w praktyce oznacza mniejsze lub większe firmy z branży żywnościowej w danym regionie. By umieścić taki produkt na liście produktów tradycyjnych prowadzonej przez ministerstwo, osoba lub firma go wytwarzająca musi wykazać m.in. 25-letnią historię związaną z produktem. To nie tylko dokumenty historyczne, ale również zapiski z literatury fachowej, które potwierdzają wykorzystanie metod produkcji, zapisy z wiarygodnych książek kucharskich oraz wywiad przeprowadzony przez etnografa. Wiarygodność takiego produktu mogą potwierdzać dodatkowo m.in. stare etykiety, kolorowe kserokopie, fotografie dawnych opakowań, oznaczenia i znaki towarowe, na których uwidoczniona jest nazwa lub logotyp produktu oraz fotografie rodzinne, na których widać produkt. W krajach Unii Europejskiej produkt regionalny oznacza nie tylko towar wysokiej jakości, ale też coś więcej. To połączenie pracy rolnika z kulturą i tradycją. W niektórych regionach Hiszpanii wino od wieków produkowane jest w ten sam sposób po to, by zachować specyficzny smak i aromat trunku. Staje się on wtedy niepowtarzalną atrakcją, która jest w stanie ściągnąć nie tylko handlowców, ale też turystów. Nic więc dziwnego, że także w Polsce produktów regionalnych z roku na rok przybywa.
Jeśli chodzi o produkty tradycyjne, ilość ich przybywa. Zwiększa się świadomość konsumentów w poszukiwaniu tego typu produktów.
Te produkty są wyszukiwane zarówno przez lokalnych wytwórców, lokalne działaczki, jak i producentów, którzy wprowadzają produkty na rynek. Widzą w tym potrzebę wracania zarówno do tradycji, jak i widzą w tym możliwość zdobywania dodatkowych środków.
Jednym z takich produktów regionalnych, który został już wpisany m.in. na listę sieci dziedzictwa kulinarnego Mazowsza, jest konfitura z borówki. Produkt pochodzi z rodzinnej firmy działającej w miejscowości Grzędy już od ponad 30 lat.
Amerykańska, ale w 100% możemy powiedzieć, że jest to produkt polski. Znajdujemy się właśnie na jednej z najstarszych plantacji borówki amerykańskiej na Mazowszu. Została ona założona przez moich teściów Justyna i Krzysztofa Jarosińskich w 1989 roku, więc już ponad 30 lat temu. Początkowo nowość na rynku jako owoc świeży z tych historii, które my znamy. Natomiast teraz Polska jest czołowym producentem borówki amerykańskiej w Europie, a także i na świecie.
Konfitura z borówki z Grzęd nagrodzona została m.in. laurem marszałka województwa mazowieckiego, podobnie jak chleb Jędrzeja z piekarni Ewy i Andrzeja Smolarków z Żyrardowa. Pomysł na jego powstanie, podobnie jak z borówką, był prosty. To mieszanka tradycji i innowacji.
Przepis na chleb Jędrzeja jest według mnie bardzo prosty, bo to jest mąka pszenna, mąka żytnia, mąka pszenna niestandaryzowana, czyli krótko mówiąc to jest taka mąka bez polepszaczy. Zakwas żytni, woda, sól i to wszystko. Tylko że ten chleb wyróżnia się oryginalnym wyglądem, bo jest dosyć długi, jest pięknie skręcany, jest obsypywany mąką, ma wyjątkowy kolor i smak.
Wśród produktów spożywczych, oprócz żywności kupowanej codziennie i konsumowanej na bieżąco, dużą część stanowi także ta nabywana w zależności od potrzeb, często na podstawie impulsu lub przekonań dotyczących walorów zdrowotnych. To właśnie do tej grupy zaliczają się produkty tradycyjne, które doceniane są za wyższą jakość oraz niepowtarzalność. Ważnym czynnikiem w ich przypadku jest też tradycyjność i naturalność produktu.
To są naturalne zakwasy fermentujące kilkanaście godzin i tego czasu nie da się przyspieszyć, bo prawdziwy zakwas nie lubi pośpiechu. I tutaj nie wymyślimy żadnej, nie wchodzimy w żadne zagadnienia z zakresu fizyki kwantowej. Rzecz jest bardzo prosta. Zakwas musi swoje odstać, potrzebuje tego czasu.
Od kilkunastu lat na Mazowszu samorządy prowadzą działania, które mają wpłynąć na zmianę świadomości zarówno wśród konsumentów, jak i producentów. Służyć temu mają m.in. konkursy i specjalne certyfikaty.
Może się to przyczynić w taki sposób jak każda nagroda, każdy logotyp, który posiadamy.
Czyli promocja naszego produktu, pokazanie, że jesteśmy stąd, że robimy w sposób tradycyjny z naszych surowców.
Więcej informacji na temat funduszy unijnych znaleźć można na naszych profilach w social mediach, m.in. na Facebooku i na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, na co i jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej www.mazovia.pl.